Bracie mój umiłowany, dlaczego stoisz pod krzyżem swoim, krążysz wokół niego, a ciężar na siebie przyjmujesz? Jest on gotowy i czeka. Zaprowadź go tam, gdzie jego miejsce. Tam ciało twe obmywać będą słudzy twoi własnymi łzami. Spóźniasz się, gdy oni już czekają. Nie lękaj się. Droga do królestwa nie na zewnątrz, a wewnątrz ciebie istnieje. I kiedy kroczył po niej będziesz, bracia twoi i siostry twe będą ją oświetlać. Jakże długo czekać na ciebie mamy? Czyżbyś przypomnieć sobie nie pragnął? Cóż mam uczynić, bracie, byś plan swój Boży wypełnił? Niech ten, któremu służysz, pokłoni się przede mną, a droga twoja się wypełni.